Drzewko. <laughs> Drzewko. Tak. Na temat wiary chciałem powiedzieć. I czym jest w ogóle wiara? Czym jest wiara? I generalnie yy, <laughs> może powiem tak, że generalnie wszystko mamy, wszystko w ogóle mamy z łaski Boga. To w ogóle, że się pojawiłem w ogóle, że teraz w ogóle, że w ogóle żyję, że się pojawiłem, to też jest z łaski Boga. Wszystko w ogóle jest z łaski Boga. I wszystko jest darem. W ogóle bardzo lubię też to, to słowo, że jest darem. Mój oddech, to, że widzę, to, że słyszę, że w ogóle jestem, to jest dar od Boga. I w ogóle wszystko inne. Jeden wielki dar. <clears throat> Ale jest później coś takiego, że pewną pracę człowiek wykonuje i pewną pracę wykonuje Bóg. I teraz i to jest jakby niżej. I Jezus powiedział coś takiego, że co niemożliwe u ludzi, możliwe u Boga. I jakby my po ludzku mamy ograniczone możliwości. I <clears throat> to, co ja zobaczyłem, jak rodzi, jak wytwarza, jak rodzi się wiara, miejcie wiarę Boga, czyli to jest jakby Boga wiara, twórcą, sprawcą i zakończeniem wiary jest Jezus, nie my. Jezus mieszka w nas, tak, ale, ale On jest sprawcą i to właśnie, żeby mieć tą właściwą perspektywę, która się może łatwo za, za, przekształcić w coś innego i skupienie na, na sobie samym. Ale mówiąc już tak z ducha, to, że <laughs> możliwe u Boga. I tak zastanawiam się, jak to ugryźć, do tego polecieć, no czym jest wiara i jak rodzi się ta wiara. No generalnie na przykład jakbyś miał taki no dom na przykład i chciałbyś do niego wejść, tak? I on był, kłódka by była, dwie kłódki, zamek, tak? I chciałbyś zobaczyć, co tam jest w środku, tak? To musiałbyś podjąć jakieś narzędzia, jakieś staranie, jakiś poszukać sklep, jakiś łom, tak? I tam wysiłek, wysiłek włożyć swój, żeby szukać wszystkich tych narzędzi i tam, i tam się po prostu włamać, wejść, żeby zobaczyć coś w środku. I tak samo jest powiedzmy z wiarą. Musisz z szukaniem Boga, jakiś starań, jakiś wysiłek, musisz poświęcić czas, musisz oddzielić się, czyli musisz zrezygnować z niektórych rzeczy, o czym cały czas też mówi Jezus. Kto kocha swoje życie, straci, a kto nie, kto straci dla mnie, to nie zyska w tym życiu i w wiecznym, tak? Kto nienawidzi samego siebie, brata, siostry, tak? Kto kocha bardziej tego niż ten, <laughs> niż ten świat, tych ludzi, niż mnie, no nie jest mnie godzien, tak? Nie dlatego, że ja jestem jakiś srogi Bóg, tylko po prostu nie zobaczy to, co mam dla niego, nie? I tak samo na przykład, no nie wiem, z prawo jazdy na przykład, no. Pamiętam, jak <laughs> byłem w świecie, no to nie umiałem, bałem się, <laughs> że nie będę umiał jeździć. No ale poszłem tam, no i nie wiem, czy miałem wiarę. Z tego co pamiętam, to nie miałem wiary. Bałem się po prostu, czyli nie miałem wiary. Ale się nauczyłem, więc poszedłem, nie? Czyli ten, ten, ten pierwszy krok wykonałem i okazało się, że całkiem dobrze jeżdżę w ogóle teraz, nie?
Że to po prostu jest dla mnie jakby łatwe. A wcale tak, a nie miałem wiary, nie? Czyli tak jakby ta wiara się rodzi, jakbym powiedział, ona się rodzi, rodzi z łaski Bo- Bożej. Że wiara rodzi się dzięki łasce Bożej. I, i ona się rodzi dzięki łasce Bożej, ale nie wtedy, jak siedzimy na kanapie, choć też z łaski Bożej może się urodzić, bo Bóg z miłości wszystko może zrobić, ale ona się rodzi, jak właśnie szukamy. Jak szukamy Boga całym sercem, bo tak mówił, i jak, i jak się modlimy. Czyli jak my do Niego przychodzimy, bo On jest blisko nas. Tylko czy my do Niego przychodzimy, czy my się przedzieramy przez te ciemności w duszy, czy my się nie zniechęcamy, czy my się podnosimy, to Bóg nam daje siły, tak? Ale po ludzku do pewnego stopnia możesz się podnieść, tak? Możesz po ludzku dużo nawet zrobić, to ludzie w świecie po ludzku dużo bez Boga robią. I chodzi o to, że po ludzku możesz dużo zrobić, tak? Ale żebyś zawsze złapał ten moment, gdzie kończą się ludzkie ograniczenia, że jesteś tylko człowiekiem, a gdzie zaczyna się łaska Boża, tak? Bo ogólnie w ogóle to, że się miałeś siły podnieść fizycznie, to to jest darem w ogóle od Boga. Ale mówię później o takim, że to Bóg działa przez ciebie, a nie, że ty działasz. Żeby to zobaczyć. <clears throat> Nie zniechęcać się, podnosić tak i dalej. Kore, beszampara, modlić się, wołać do Boga, o Boże, kocham Cię, spędzać z Nim czas. Jezus mówił, że powołał ich, żeby z Nim byli. Po prostu z Nim byli, jak przyjaciel z przyjacielem, sercem do serca. To jest twój, to jest Pan, Zbawiciel, przyjaciel, Król. W ogóle i jakkolwiek masz w sercu, po prostu możesz wołać z miłością. I wiesz, miłość ma to do siebie, że jak ona rośnie, bo ona jest cała rozlana w sercu, to jest teoria i to jest tak, amen, tak? Możesz o tym rozmyślać cały dzień. To powoduje, że uwalnia się twój duch, tak? Ci poświęciłeś cały dzień, tak? Oddzieliłeś się od świata, czyli ty coś zrobiłeś. Bo jakbyś tego nie zrobił, to byś się tak do Boga nie przybliżył. Ale chodzi o to, żeby sobie nie przysłuchiwać, przypisać zasług, tak? Tak? Tylko po prostu to coraz bardziej się później robi z miłości, tak? A to, co przychodzi w odpowiedzi od Boga, no to jest to, co się przemienia prawdziwie, nie? Ale my robimy krok i Bóg robi, i, i Bóg działa bardziej, tak? No bo jak my się od Niego odwracamy plecami, tak? Mamy wolną wolę, no to generalnie jak ktoś się odwraca plecami do Niego cały czas, specjalnie, nie chce, tak? No to Bóg też nie wykona pracy, nie? Nie wykona tego planu Bożego, który włożył w ciebie, tak? Tego daru wiary, tego daru łaski, tych różnych innych darów, powołania, przeznaczenia, jakikolwiek masz w Kościele i na zewnątrz, bo w ogóle na zewnątrz jest Kościół, to nie wypełnisz tego powołania, czyli masz też na sobie taki może nie ciężar odpowiedzialności, ale jakby taką misję na ziemi tu do spełnienia, tak? I to od ciebie zależy. Tak bym to powiedział, że od ciebie to zależy.
Yy, jak otworzysz się na Boga, tak? Jak otworzysz swoje serce na Boga? No, no nie wiem, czy jest tak, że to Bóg otwiera serce sam na ciebie. No i być może tak też jest, nie wiem. Być może tak jest, ale jednak człowiek ma tą wolną wolę, tak? Powiem od siebie, że po prostu ja byłem wyciągnięty z maksymalnych tarapatów w świecie, z maksymalnego dna, więc jak mnie znalazł Jezus, no to mi było, wdzięczność u mnie to była czymś w ogóle jak oddech. I była ogromna. I w ogóle to jest jeden z fundamentów w ogóle u mnie, to wdzięczność, radość. I to jest do tej pory, że jestem jak dziecko, bo nie miałem w świecie nic praktycznie. I cierpienia było masę. I, i dla mnie tutaj były proste rzeczy. Natomiast trudniejsze były wychodzenia z różnych zaburzeń, odrzuceń psychicznych, tak? Tu miałem pod górkę, tak? Ale ta siła Boga, ta wdzięczność, ta łaska mnie cały czas pcha do przodu. Wiem, wiem jedno, powiem tak, tam też nie wiem, czy jest tak, czy jest tak, ale wiem jedno, że jak szukasz Boga, to ta łaska Boża będzie cię, będzie cię przejdziesz przez wszystko, nie? Jezus o tym mówi w ogóle w Słowie Bożym, żeby, żeby iść za Nim, kto chce Go naśladować, niech, niech bierze ten krzyż i naśladuje Go, tak? Kto chce stać się moim uczniem, niech się stanie jak dziecko, tak? Czy po prostu jak, jak mocno sobie bierzemy do słowa, do serca, do serca Jezusa, nie? Bo naprawdę warto po prostu. No tak powiem po ludzku, może warto, nie? Bo im bardziej ja widzę, co Jezus dokonuje, to naprawdę poznaję swoją tożsamość w Nim, to co On uczynił, to jak wielkie dzieło jest, coraz bardziej się odwracam od świata i to coraz powoduje, że naprawdę odczuwam błogosławieństwo fizycznie, namacalnie, widzialnie, niewidzialnie. I to wszystko też jest w ogóle w obietnicach, bo wszystko pochodzi od Jezusa i to, co On mówił, nie? Wszystko, Jego słowo jest, jest prawdą, nie? No, błogosławię Cię. Shalom.